Vania Mania Kids!
Chcę potańczyć! Ups.
Jej!
O, naprawdę niezły kostium. O. O. Dasza, Dasza, Alex zmienił się w zombie!
Nie jestem taka mała, żeby wierzyć w bajki.
Musisz mi uwierzyć, to prawda! A, łaskocze, przestań!
Co z tobą nie tak? A, zombie! A! Trzymajcie się z daleka! Woohoo! <laughs> Są głupiutkie. O, muszę uciekać. To wszystko tylko sen, tylko sen. O nie, tata tu jest!
Proszę, otwórz drzwi!
Co jeśli go też zamienią w zombie? Nikt nie tknie mojego taty. Fu, to ohydne! Mam cię, zombie. Tato, już idę! Alex i Ewa zmienili się w zombie!
Zombie? O czym ty mówisz? Jakie zombie?
Chodź, tato!
Nie mam czasu na zabawę.
To nie jest zabawa, to prawda!
Dasza, nie możesz pobawić się beze mnie? Czy to są jego oczy? Zombie!
Mówiłam ci, tato, prawdziwe zombie!
Eee!
Musimy się schować.
Chodź!
Nie dotykaj mnie, proszę! O! Biegnij, Dasza, uciekaj! A!
Co mam robić? Moja rodzina zmieniła się w zombie! A co jeśli też po prostu ich połaskoczę? Może to zadziała?
Mm.
Myślę, że to świetny pomysł. To straszne. Dobra, ogarnij się. Dasz radę, Dasza.
Jej, znowu jestem normalna.
Ja też! Dziękujemy, Dasza.
Tata wciąż jest zombie!
Okej.
Tutaj!
Aha, chodź tu.
O! O, znowu jestem człowiekiem!
Jej, tato, w końcu wróciłeś!
Co tu się wydarzyło? Niczego nie pamiętam!
Jak to? Właśnie uratowałam świat przed inwazją zombie!
A po co ci papier toaletowy?
To długa historia.
A mogę trochę pożyczyć?
<laughs>